Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o naszym Golfie. Ostatnio na Instagramie robiłem takie Q&A i dużo osób pytało się, czy będą dalej odcinki z Golfem, co się ogólnie działo z Golfem, więc dziś trochę postaram się opowiedzieć. Jak niektórzy nasi starsi widzowie pamiętają, kiedyś była seria z tym Volkswagenem Ratujemy gruza. No i ona nagle się skończyła i nie było tematu w ogóle o tym. No pytaliście się, my tam nie odpowiadaliśmy w tej kwestii, więc teraz postaram się to wszystko wyjaśnić. A do starych widzów, no to kiedyś była taka seria, co możecie zobaczyć nasze stare odcinki typu przeszczepialiśmy tutaj na przykład te siedzenia z Leona wraz z tylną kanapą. Co tu jeszcze było? Było jeszcze wymiana kierownicy z czteroramiennej na trzyramienną. I chyba jeszcze były... Cześć! I chyba jeszcze były tutaj te lampy, robiliśmy podwójny kierunek. Więc tutaj wszystko odnośniki do tych materiałów. A teraz opowiem Wam, dlaczego seria nagle się skończyła. Więc historia wygląda tak, że moja siostra miała stłuczkę swoim autem. Tutaj pokażę zdjęcie nawet, Polo 9N. Ja te auto wziąłem, żeby je poskładać, a w zamian za te auto pożyczyłem jej naszego Golfa właśnie. I no pech trafił tak, że w Golfie obróciło panewkę. I on 2 lata stał, nic nie było robione. I pewnego dnia, w sumie to było wrzesień, na przełomie teraz września, października zeszłego roku postanowiłem, że się za to wezmę. Wyciągnąłem silnik, robiłem to pierwszy raz, więc to taka fuszerka była, było to robione jak najtańszym kosztem. I wyjąłem silnik, kupiłem wał z korbami, z tłokami, z panewkami w bardzo dobrym stanie z AFN-a. Zawiozłem głowicę do obrobienia, wymieniłem szklanki, tam jakieś takie honowanie cylindrów zrobiłem. Wsadziłem tutaj wałek z SDI, bo akurat dało mi się <laughs> dorwać taki na złomie za 5 dyszek, to wsadziłem od razu ten wałek. No i poskładałem to, auto przejechało już 6000 kilometrów, jeździ na razie. A i jeszcze sprzęgło wymieniłem, bo złożyłem to na starym sprzęgle. Pierwszy przejazd zaczął ślizgać, więc znowu skrzynia w dół. Wymieniłem sprzęgło i sprzęgło tu wleciał zestaw Koło zamachowe z 1Z, tarcza z VR6 i docisk z G60. No i to sprzęgło powinno wystarczyć na to, co w dalszej części materiału. No i po tym już, jak poskładałem ten samochód, no to zaczęliśmy robić takie modyfikacje, jak właśnie wleciał tu gwint, wleciały te koła. To są koła, przód jest 8 cali, tył jest 9 cali koło. Próba pierwsza przyciemnienia tutaj szyb samemu. Tutaj szyby też przyciemniłem cały tył maksymalnie jak się dało. No nie wyszło to najlepiej, ale wyszło to względnie. Co jeszcze robiłem? No gwint wleciał, koła, te szyby przyciemnione. Tutaj w środku wleciało takie chińskie radio. To możecie zobaczyć. O, chińskie radio. Tutaj te dekory sobie tak okleiłem taką ala alkantarką. Nie chciałem szczotkowego aluminium, bo to wszyscy mają. Postanowiłem coś nowego zrobić. Zmieniliśmy drzwi. Te drzwi były zardzewiałe, jak widzicie. Nie wstrzeliłem się z kolorem, bo mówili mi, że to są drzwi LA7W, tak jak mój cały samochód. Natomiast te drzwi są LB7Z, chyba ten kod lakieru się nazywa. No ale ja się tym nie przejmuję, bo to jest i tak gruz. Na tym aucie się będziemy uczyć. Możliwe, że spróbuję pierwszy raz swoich sił takich lakierniczych i pomaluję cały samochód. Ewentualnie może spróbuję się nauczyć oklejać, no jeszcze zobaczymy. No szyby poszły całkiem nieźle, no to... Aha, no i przy okazji wymiany tych drzwi, tutaj przednich, no to one zostały wygłuszone od razu matami bitumicznymi. No to słychać nawet. I wsadzone tam jakieś tanie głośniki z JBL-a, te najtańsze na Allegro, co wszyscy polecają. Na Allegro je polecają, nie na grupach. No i to powiem wam szczerze, że to w miarę przyzwoicie gra. No ale dobra, koniec już tego. Filmów z tych modyfikacji nie nagrywaliśmy, no bo wszystko znajdziecie już u nas na kanale. Ja tu będę pewnie podrzucał filmy czy do wymiany, do montażu gwintu, czy do montażu stabilizatora, no bo jest też stabilizator z S3. Więc ja nie widziałem sensu wtedy, żeby to nagrywać, a teraz myślę, że mogłem to nagrywać i to jako vlogi takie puszczać. No ale nic, no czasu nie cofnę. Ogólnie przez ostatnie tam pół roku, no to trochę zaniedbaliśmy kanał, no ale teraz ja przynajmniej będę się starał nagrywać jak najwięcej, będę chciał w sumie wszystko nagrywać, co robimy.
Myślę, że chłopacy też będą chcieli nagrywać, więc spodziewajcie się, że w tym roku tych filmów będzie na pewno więcej. Co dalej z Golfem? Myślę, że zrobimy reaktywację tutaj tej serii Ratujemy gruza i w pierwszej kolejności zajmiemy się tuningiem mechanicznym. Co prawda ten Golf tutaj ma, on tu ma wsadzone wtryski 216, ale jest to na seryjnym intercoolerze. Tu jest taka turbina, jest to hybryda z ALH ze środkiem ASZ, ale ona tam nie działa ona tak jak powinna, więc zrobimy taką serię, że pójdziemy po 160 koni i to będzie wyglądało tak, jakbyśmy to robili w seryjnym silniku 90 koni. Ponieważ wymienimy wszystko. Wymienimy turbinę, zamontujemy intercooler centralny, wtryski wymontuję, pokażę Wam, jak zamontować wtryski, wymontuję wtryski, wymienię podkładki najprawdopodobniej, jak uda mi się dorwać nastawnik z pompy jedenastki, to możliwe, że zrobię hybrydę pompy jeszcze, no ale to jest jeszcze taki temat do przemyślenia, bym musiał to w dobrej cenie dostać. Zamontujemy, zrobimy coś z wydechem, a już parę części mam, to więc mogę Wam pokazać i obiecać, że na pewno ta seria się odbędzie. Przechodząc tutaj do garażu, mam już turbinę z ARL-a. Jest ona w dobrym stanie, jest to turbina, auto miało wypadek i poszło na części. Turbina była jakieś 5000 km wcześniej regenerowana. Jak widzicie, tutaj wszystko, ta geometria chodzi, ja tego nawet nie będę rozbierał. Od razu to zamontuję tak jak jest. Ja wiem, że Kiwi tam kiedyś powiedział, że turbin po regeneracji się nie kupuje, nie robi się regeneracji. I to dużo osób powiela teraz, no ale powielają te osoby, które kupują hybrydy, a hybryda to jest nic innego jak turbina właśnie po regeneracji. Tutaj mamy ten czerwony wąż, który pozwoli nam tutaj się wpiąć i doprowadzić dolot do intercoolera. Wymienimy sobie kolektor ssący, ten co jest ARL ASZ. On ma dużo większe kanały, to pewnie Wam to wszystko będę porównywał na filmie. Z EGR zostawimy, bo ja chcę mieć klapę gaszącą, więc to wszystko zostanie. Dolot do filtra powietrza zmienimy na ten ASZ. Jeszcze w sumie mogę Wam powiedzieć, że udało mi się zakupić w bardzo dobrych pieniądzach silnik z ASZ.
W dobrym stanie, podobno. W sumie to się dowiemy, jak ściągniemy miskę i zobaczymy panewki. Czy tam zmierzymy kompresję. Silnik podobno jest w dobrym stanie, był w bardzo dobrych pieniądzach. I to był kompletny swap, ja mam wszystko. Tutaj jest sterownik, jest cała instalacja. Do tego dostałem do tego skrzynię sześciobiegową, tą ERF, więc możliwe, że ona też wpadnie do Golfa, może nie w tym sezonie, bo dopiero co sprzęgło nowe zakładałem, ale w przyszłym sezonie prawdopodobnie wrzucę sobie tą szóstkę, skrzynię szóstkę do Golfa. Tu widzicie kompletny dwumas. Brakuje mi w sumie do przeszczepu tej skrzyni, bo półośkę prawą mam, lewą półośkę jeszcze. A jaki jest plan na ten silnik? Na ten silnik jest kilka koncepcji i to jest też kwestia jeszcze do przemyślenia. Myślałem, że jak tutaj w Golfie powiedzmy, że te 160-150 koni on zrobi na tych gratach, że jak w Golfie będzie mało, no to złożymy hybrydę silnika, czyli dół z ASZ, a górę z tego naszego z VP i polecimy wtedy po jakieś 250 koni, bo tam te korby są dużo grubsze i tam nie ma problemu z dmuchaniem większych mocy. To jest pierwszy pomysł. A drugi pomysł jest zrobić coś szalonego i wrzucić to do jakiejś innej budy. No ale tu na razie nie będę zdradzał co i jak. Jak będziecie obserwować kanał, no to zobaczycie. No i co by tu jeszcze powiedzieć, ja się biorę tu za porządki, będę już przygotowywał te kolektory, czyścił to, żeby to potem montaż fajnie szybko poszedł. Zrobię tu porządek w garażu, żeby w końcu szło tu samochodem wjechać, a żeby tu nie wyglądało jak w jakiejś dziupli, wszędzie pełno części. No i co? No i mogę oficjalnie powiedzieć, że wracamy z serią Ratujemy gruza, więc jak jesteście ciekawi, no to zapraszamy wszystkich do subskrybowania, oglądania, komentowania. Wpadajcie do nas na Instagrama i tyle. Na razie, cześć.